Jo, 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 ekipo! Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku. Dziś nowy filmik o Chicken Road. Kurde, bracie, Chicken Road. Rozwaliłem to, stary. Zobacz, jaką mam kasę. Ponad trzy tysiące złotych. Niesamowite. Szczerze, jestem naprawdę bardzo zadowolony z gry. Zarobiłem dużo, dużo kasy. A, tak przy okazji, jeśli chcecie grać jak ja, bezpiecznie stawiać i wypłacać swoje wygrane, kliknijcie w pierwszy link w opisie. E, szczerze, jestem naprawdę mega zadowolony. Rozwaliłem grę, zrobiłem trzy tysiące w tydzień. Będę, będę wypłacał, wypłacam ogólnie co tydzień, ale to pierwszy raz, kiedy wygrałem tyle. E, to pierwszy raz, kiedy tak bardzo się starałem. Też powiedzmy około godziny dziennie i e, szczerze mówiąc, naprawdę bardzo zadowolony. Rozwaliłem to na maksa. Z kurczakiem z Chicken Road. Tu ogólnie technika jest dość prosta. Zresztą jest mała nowość, dodali autoplay, żeby grać automatycznie, to też jest fajne. Jeszcze tego za bardzo nie testowałem, ale ogólnie technika, której używałem, polegała na graniu zakładów między dwa a pięć euro. Grałem na średnim poziomie i starałem się osiągnąć pięć sześć pierwszych poziomów ogólnie. I yy, no, tryhardowałem, spamowałem, spamowałem, kontynuowałem i szczerze, yy, no, to pozwoliło mi dojść do trzech tysięcy euro. Więc e, warto wiedzieć, że e, kiedy zacząłem, hop, spokojnie, wypłacamy bezpiecznie. Wziąłem jedno euro czterdzieści, to nie jest dużo, ale z czasem robi się szybko trzy tysiące euro. E, warto wiedzieć, że zacząłem z bonusem pięćset euro. A tak przy okazji, chłopaki, dla pierwszych dwudziestu osób, które klikną w pierwszy link w opisie, macie też pięćset euro za darmo. Nie trzeba robić nic specjalnego, wystarczy kliknąć w pierwszy link w opisie. Jeśli jesteś wśród dwudziestu pierwszych osób, otrzymasz bonus, w przeciwnym razie nie dostaniesz nic, więc pospiesz się, zanim ktoś zajmie twoje miejsce. Dobra, ee, zagramy jeszcze raz, poszukamy. Okej, zostałem rozjechany, ee, przepraszam, zostałem spalony, e, więc to niewiele znaczy. Okej, straciłem dziesięć euro, ale... E, Właśnie, martwię się o kasę, to wzrosło no, w tym tygodniu, że... Jestem raczej bardzo zadowolony i teraz jestem na plusie. Oto odzyskałem moje dziesięć euro z poprzedniej gry i zarobiłem trzy euro więcej. Oto jak trzeba grać, technika, która też dobrze działa, to podwajanie stawek. Jeśli zostaniesz spalony, podwajasz. Jeśli znowu zostaniesz spalony, podwajasz ponownie i w końcu wygrywasz i odzyskujesz kasę, którą straciłeś w poprzedniej grze. Oto chłopaki, kliknijcie w pierwszy link w opisie, a ja mówię do zobaczenia następnym razem. Ciao, ciao chłopaki.